Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku i lecimy z kolejnym poziomem gotowy do startu. Poziom normalny. Ten poziom już zaliczyliśmy z córką i chyba nawet przeszliśmy wszystkie, zdobyliśmy chyba wszystkie skrzynki, aczkolwiek nie będę mówił, że tak, bo to różnie czasami bywa z tymi skrzynkami. Albo na przykład brakuje jakiegoś klejnotu niebieskiego, żółtego, zielonego i wtedy już skrzynek nie można całych zebrać. Klejnoty też do zebrania są i w sumie nie wszystkie jakoś specjalnie trudno. A tutaj mamy taką już planszę kosmiczną. Chyba jej nie przechodziliśmy, zobaczmy film.
Dingodile?
Easy, chums. If I was here to fight, you'd be Cactus.
He's with me. Found him lost out there. Caught him up on the whole time-space, you know, thing.
Yeah, just trying to get home. I was enjoying the retired life, see?
Got it. Our bad guys had a change of heart, too.
Bad guy?
Silence, whelp. But, sir! You try my patience, Oxide. But...
Now, now, I'm sure this insect knows how to obey an order. Entropy! Take your ship to planet Bermugula and be on the lookout for ships approaching the rift generator. We can't afford any unwanted visitors.
At once, your foulness.
You manage our affairs with such poise.
Naturally. As do you. Ah.
Ugh, barf.
No i rozpoczynamy planszę 189 skrzynek. Zaczynamy tutaj od zbierania, aczkolwiek ja chyba się bardziej skupię na przejściu. Mamy maskę grawitacyjną, zmienia właśnie sposób odbijania, w ten sposób można, nie odbijania, tylko sposób chodzenia. Przechodzimy po suficie. W ten sposób i tak, i tu. Tu mamy prąd, więc sobie przeskoczymy. Tu możemy zrobić w ten sposób i odbić się z powrotem. TNT jedno, drugie i wysadzamy. O, tu jeszcze jakiś robak chodzi po suficie. Cyk, pyk. Na tego chłopka trzeba uważać i na tą skrzynkę trzeba uważać. I tu. Hopa.
Tak jest. Czy my tu zdobyliśmy ukryty klejnot? O, to jest pytanie. Czasami te klejnoty są naprawdę potężnie schowane. Opa! A tutaj jest TNT, więc można aktywować. Tu jest taki chłopek i trudno, na początku nie wiedzieliśmy za bardzo, jak mamy go załatwić. Tutaj na górze nic nie ma. A to po prostu trzeba zrobić hop i obrót. I gościu. Zapomniałem się obkręcić. A, na szczęście stąd zaczynamy. Ale nie można być pewnym swego, bo zawsze z tyłu głowy trzeba mieć to, że przeciwnik może nas pokonać. To był fuks, bo ja tutaj chciałem coś innego zrobić. O, dobra, to się udało. Tak krzywo skacze. Opa, dobra, maski nie mamy, więc jest niebezpieczeństwo, ale jest C. Super, dobra. Jest C i teraz znowu mamy grawitację. Tu można iść w tą stronę i w tą. W tą jest tylko skrzynka i tu robimy po prostu wślizg. I rozwalamy skrzynkę. Wślizg z powrotem i jesteśmy już tutaj. Tutaj szybki obrót grawitacyjny. I tutaj tak samo. I tutaj po prostu poskakiwanie. A tu, o, tak w ten sposób. Trzeba się w powietrzu po prostu odwrócić. A tu coś takiego może. No i tu lecisz do góry, już niby do góry nogami lecisz, ale jeszcze w ostatnim momencie trzeba zmienić grawitację. Z tą grawitacją właśnie trzeba trochę przykombinować. Tu mamy maskę i przydałoby się ją zabrać, tak jest. Bo tu już jest jazda. Wychylenie. A, obrót to miał być jeszcze, dobra. Miał być obrót, ale dobra, lecimy. Tu mamy pasek. No i skrzynka do rozwalenia była. A to ją rozwalmy. TNT. Żebyśmy jakieś tam skrzynki pozbierali. A przy obrocie on się odrywa. Oj, maska, maska, maska. Dobra, jedziemy. Spróbujmy zebrać skrzynki. O, tam był jeszcze owoc na dole. Dobrze.
A, coś tu źle robię. Buga, buga i w końcu przechodzi się tak po którymś razie, że wszystko się już zbiera. A, dobra. Wolałem to przejść w ten sposób. Aczkolwiek fuks, że tak powiem. I teraz mamy tutaj maskę grawitacyjną, więc trzeba to zrobić w ten sposób. O, fuks. A tu? A tu teraz trzeba spaść i wtopić. Ach. Także nie jest to takie proste, jak się wydaje. Ale potem już widzicie, to jest już... Chociaż nie zawsze, nie? Tu bym musiał jeszcze obczaić to. Jak to się robi z tymi skrzynkami? Ja tutaj coś źle zrobię, podskakuję niepotrzebnie. Ach. Zaraz będę musiał moją córkę poprosić, żeby mi pomogła to przejść. Bo tu jest ten szkopuł. No dobra. Nerwy, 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 nerwy. Tyle plansz już za nami, tyle przeszliśmy. Tylko tutaj zawsze coś źle robię. To też nie jest dobry sposób, bo to jest takie przejście na fuksa. O, dali mi tu C! <laughs> Dali mi tu C, dali mi tu C, bo stwierdzili gościu za długo już to przechodzi. To jest właśnie to, że pomagają ci. No chyba że masz jakąś taką planszę, że w danym momencie nie mogą ci dać C, bo jest aż za krótko przeszedłeś. A ta skrzynka to nam nawet przeszkadza i czasami możecie zrzucić. Irytujące, irytujące.
Dobra, z pełnym skupieniem. A to jeszcze dodatkowa taka presja czasu. Czy ja tutaj niepotrzebnie, może ja tu niepotrzebnie skaczę, to po prostu mam może lecieć i nacisnąć ten kwadrat. Ten obrót po prostu, bez jakiegoś tam X-a niepotrzebnego. Masakra. No nie, no bo jak naciskam tylko kwadrat, to on spada w dół i leci na dół. Chyba będzie 30 minut filmu, jak przechodziłem planszę. O, pięknie. Okej. Mamy to C w końcu upragnione. Cyk, hop. Oj, poleciał w kosmos. Ale już zaczynamy stąd. Tu trzeba chyba grawitację jednak zmienić. Ale nie w tym momencie. Spieszę się. Denerwuje mnie to. Dobra, przeszliśmy kawałeczek. Dobra. O nie, dobra, ale że spadła. Dobra, C jest. Udało się. Na dół. Do góry. Nie, nie do góry. Dołem, tylko bokiem. Dobra, jesteśmy tutaj. Tak, teraz dołem tylko bokiem. Dołem tylko bokiem. I tak, i tu gościu strzela. To dopiero jest bilet w tym momencie.
Tego jakoś bokiem miniemy. Musiał trafić, a tam było C. No co za koleś normalnie. Dobra, dołem, hop, bok i jeszcze bok i hop, hop. I lecimy i... Dobra, udało się. Jakbyśmy go minęli. No właśnie. Żeby nas tutaj nie dopadł. O! Tu właśnie jest gościu. I tu jest gościu i musiał nas oczywiście trafić, bo czemu nie? No nic, spróbujemy na szybko. Opa! Tak jest. I tutaj trzeba zrobić taki manewr, który zrobiła moja córka, a mianowicie zmieniasz grawitację i lecisz w tą skrzynkę. Że to po prostu jest ogólnie trudna plansza, tylko mieliśmy farta, no ale tutaj, wiecie, się przechodzi w 3 życia, no to... Dobra, ten poleci i teraz patrzcie, lecę tu, że tak powiem, fuks. Dobra, i teraz coś takiego się robi, a tutaj gościu strzela z daleka. I teraz... Nie, musiał lecieć do końca. Co za koleś. I po masce, no. I tutaj znowu. Maska, maska. I nie było już maski, więc nie było tak prosto. No ale to tylko też pokazuje, że to nie jest takie wszystko proste i po prostu przechodzisz na luza. Mam maskę czy nie mam? Tutaj też jest, tu jest taki sposób, że trzeba to zmienić, jak gościu jedzie. No i po masce. I jeszcze we mnie trafił. No i super, no i pięknie. No bo koniecznie chciałem... Nie oj, po masce i w ogóle. O Jezusie. Tu też moja córka przeszła to. Mamy maskę, więc jest nadzieja. Jest nadzieja, nadzieja umiera ostatnia. O, ten tam strzela z daleka chłopek.
Idziemy szybko, ale fuks. A nas gościu tutaj. Czy już jest koniec planszy, bo nie kojarzę. Ale robaków. Dobrze, że miałem dwie maski. Masakra. Oj, to takie przechodzenie to nie jest jakieś chlubne. Okej, to trzeba jechać dołem. Ale dobra, jesteśmy już tu, więc... Spoko majonez. Spoko majonez. Spoko majonez. Spoko majonez. Pełno robaków, ale mamy maskę. Chyba nawet podwójną. Więc lecimy dalej. Teraz tak, tutaj najpierw górą, potem dołem. Teraz górą, to moja córka przechodziła na skórę. O, jeszcze przywaliłem. 39 skrzynek, masakra. Było słabo, ale no to też pokazuje, że to jeden kryształ, no tutaj się nie ma czym chwalić. Kiedyś przyszedłem po pracy, a moja córka mówi, że zdobyła 6 skórek. Czy tam więcej nawet. 6 skórek. No to te wszystkie kryształy szare pozdobywała. Więc jest dobra. Jak ona to mówi, znaczy nie mówi o sobie, że jest prosem, ale ja tak mówię o niej, że jest prosem. Dobra, 15 minut, myślę, jeszcze filmu mamy. Pasażer na gapę. Zobaczymy, czy się uda tu w miarę szybko to przejść. Tam widzieliście, na jednym momencie po prostu stanąłem i był problem. Zobaczymy, jak tutaj będzie.
It looks like we're en route to the rift generator. But we'd be a lot faster in that. What the? Tawna?
I'm not losing you guys in this dimension too. I'll handle this.
But we're a team.
Oi, what'd I miss?
Tutaj na początku myślałem, że będziemy szli tą tauną,
Always? Well, hey, where'd my cart go?
ale potem się okazało, że nie.
Dobra, idziemy tak, mamy C, tutaj nic nie ma. To się wydaje na początku, spoko. Ten... Ja dalej nie wiem, jak się lata po tych ścianach, no. Wow. Spieszę się. To jest najgorsze, co może być w takich grach. Pośpiech. Tu mamy i tam trzeba uważać, bo na górze jest ogień. W jakiś taki sposób można to załatwić. Tu jest czasówka. I tam jest maska. My tutaj właśnie wielokrotnie przechodziliśmy to, bo chcieliśmy zdobyć wszystkie skrzynki. I na jednej z tych plansz tak zdobywaliśmy, zdobywaliśmy, a tutaj się zmienia grawitacja. Potem się a, tu jest ukryty kryształ, patrzcie. No i tu gdzieś był. O, właśnie, ukryty klejnot. I mamy C. Tu się nam udało zdobyć właśnie ukryty klejnot. O, tu jest skrzynka do rozwalenia w ogóle. To trzeba ją tam z góry rozwalić. To jedzie. Super, brawo ja. Panie. O, i tak właśnie nie można tego robić. Też wam chciałem pokazać właśnie, że nie można tego tak robić. Tutaj, żeby zdobyć skrzynkę, to albo tak, albo tak. A to też jedzie, więc... Wow! Pośpiech, pośpiech, pośpiech! Nie wolno się spieszyć w Crashu. Jedziemy. W sumie chyba nikt nie chce tego po prostu przejść, więc ogólnie każdy... I tu lecimy, lecimy, lecimy i ślizg. Pięknie. Skrzynka, zmiana grawitacji. I C. Pięknie. Tu znowu tak. I teraz będzie wślizg. Za szybko, za szybko. Panie dziejku. Dobra. Zmiana grawitacji. I to teraz też zmiana grawitacji. To będzie jechało. Ok. No zaraz się wróci. Czy ja bym tam nie wskoczył? Nie.
A, to też jedzie. Kurczę. Dobra. Jedziemy. No, trochę za szybko było. Pośpiech, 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 człowieku! Po co się tak spieszę?
My sixth cart stolen this year.
Tu można
My wife's gonna kill me.
kucnąć. Ja ciebie. Tam można było kucnąć i wtedy się nic nie dzieje człowiekowi. Tu trzeba być z tyłu, żeby zrobić wślizg. Czyli tutaj i tu. Coś takiego. I tu też hop, X. I tu wystarczy kucnąć. I kucnięcie powoduje, że przeżyjesz. A tu jest C i spoko, idziemy dalej. Aha, mam tą maskę. Dobra. To można rozwalić. To trzeba uważać na TNT. Nie wiem, dlaczego mnie zabił. Aha, bo może jak mam tą maskę, to... Nie no, mam ten obrót też. Dobra, dwóch zabitych. Tu jest znak, znaczy ten znak zapytania i go też przechodziliśmy całego, ale ja muszę zaoszczędzić na czasie, więc po prostu wpadam do dziury. Chcę tutaj w miarę ten odcinek mieć nagrany, żeby się zmieścić w tych 30 minutach. No i pięknie przywaliłem pewnie w TNT, ale na szczęście miałem maskę. Tu mamy maskę grawitacyjną. I lecimy tutaj, a tu jest taka trochę łamigłówka, bo tak, rozwalam to i to się przesuwa tu, a potem rozwalam tu i to się przesuwa tu, a potem zmieniam grawitację, przechodzę tu, a teraz tu, a teraz tu i tu. I teraz tutaj, tu i w sumie tu. Więc nie było to takie bardzo skomplikowane. Pięknie.
Dobra, nie bierzemy tego, idziemy. Kiedyś jak będę sobie to chciał obejrzeć, to po prostu tylko przejrzę sobie. A, takie były tu plansze. A, to było takie trudne, a tutaj zgniata to w ogóle. I to cyk, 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 i cyk, i cyk, i pyk, i tak, i lecimy tu, i tędy, i tak, i tu trzeba tylko uważać teraz. Moja córka lubi to ślizgiem robić. Ale można to też tak wysadzić. No i tutaj jest zjazd na dół windą. Już prawie 54 na 152, 100 skrzynek mniej. Seatbelts.
Unbuckle those seatbelts and fix my ship!
Trzeba uważać na TNT przy tym kręciołku. Na to. Nie uważałem na to.
Quickly, minions! Prepare master an escape pod!
Dobra, dobra, dobra. Tego można bokiem gdzieś tutaj właśnie minąć. No i udało się. Zaliczyliśmy dwie plansze w 30 minut. Ale to nie było chlubne. To nie było chlubne przejście. Ale znaleźliśmy kryształ. Kryształ ukryty. I tu przed nami jeszcze jest jedna plansza. Zaraz zobaczymy. To nie jest jeszcze boss, z tego co kojarzę. A, to jest taka kolorowa plansza, w której byliśmy już. O żółwiach. Awaryjne lądowanie, a potem boss. No ale to już w kolejnym odcinku, żeby to nie było też za długie. Do zobaczenia w następnym.